Hej, witam was serdecznie z tej strony Kinezyna, a to jest Prince of Persia Zapomniane Piaski. Jesteśmy w komnatach królewskich, do których właśnie y, dotarliśmy. Eee, prawdę mówiąc, nie wiem, co <laughs> powiedzieć. Nie, zapomniałam całkowicie, coś chciałam wam powiedzieć, a teraz już nie pamiętam. Nieważne. Potem mi się pewnie przypomni. Ło, ale fajnie. No kurczę, chciałam zobaczyć ten widok, ale nie. Nie mogę podejść i zobaczyć. Bo wtedy mnie widać. Dobra, ja sobie porozwalam troszeczkę tych was, bo jednak energia i te sprawy, życie, życie już mam pełne, ale energii nie mam. To wygląda fajnie. Ui, mi się tak ta mozaika podoba na tych ścianach i na podłodze. Mm, dobra, idziemy, bo tam był guzik. I chcę zobaczyć, co się stanie, jak na niego nadepnę. Aha, okej. Więc trzeba do góry. Hapsiaj. I znowu. To chyba się złapiesz, co? Okej. Okay. W tę stronę nie. W tę stronę też nie. Do góry? Do góry. I tu. Dobra. Muszę to zrobić e, umiejętnie, to znaczy muszę przeskoczyć i dopiero wtedy... Okej. Ciekawe, czy, czy by go to zgniotło, gdyby będąc w trakcie przekraczania wody ją zamroził.
Farsande Suleiman. Hala entegama momikera.
Does he think I'm King Solomon?
Naprawdę zrozumiałeś, co on mówi? Bo ja absolutnie nic. O Jezu, on chce mnie zabić. Znaczy w sumie czemu ja się dziwię, że on chce mnie zabić? Czy ja muszę zjechać na dół? Tak. Jeszcze nie bardzo mogę mu cokolwiek zrobić. Bo... Yy...
Bo... No, no nic nie mogę mu zrobić, mogę tylko uciekać. No kręć się! Jezu, to kręcenie się jest najgorsze. Gdzie teraz? Aha, tam jest... No kręć się, błagam. Mamy mało czasu. Niszczysz taki ładny pałac. Szybciej. O Jezu, prawie spadłam.
He can't see me. He won't follow me. I hope.
No ja też mam nadzieję, że za tobą nie podąży. Chociaż coś czuję, że pewnego razu trzeba będzie się z nim skonfrontować. Więc wiadomo, że wcale nie będzie tak prosto, że on nas nie zobaczy teraz, to nie znaczy, że on nas nie zobaczy potem. Eee, nie miało być tak. Pomyliły mi się guziki, ale wa ważne jak wyszło, no chyba se żartujecie. Nie, nie mam energii, żeby to robić, nie chcę. Kurczę, zużyłam już dwa, nie chciałam wcale zużywać. Tak to jest, jak się, kurczę, nie umie kierować dobrze. Dobra, nawalaj ich, błagam. No, wskakuj, wskakuj na niego. I cioch. Wskakuj na niego i cioch. I na tego też. I cioch. Moglibyście mi dawać więcej kul energii, ja bym była wdzięczna. Dobra, ten z tarczą jest na sam koniec, bo mi się teraz nie chce z nim bawić, a dwóch jest z tarczą. O, dobra, jak ładnie. Ulepszenie dostępne, ale to za chwilę. Najpierw się jeszcze nimi wszystkimi zajmę. Okej. Poczekaj, bo tu za tobą jest jeden. Kopnij go. Kopnij go i nawalaj. Okej. I jeszcze jeden. Boże, mój kciuk stanowczo dzisiaj nie jest w kondycji na to. E, Okej. Co my tu mamy do wyboru? Co my mamy do wyboru? Nic ciekawego tak naprawdę. To może bym sobie dodała siódme pole energii. Bo to energii nigdy, nigdy za mało. Powiedziałam, kiedyś powiedziałam, że energii nie potrzebuję, tak? A teraz twierdzę, że nigdy za mało. Co to w ogóle jest? Jakieś łóżko? Łoże, leże? Nie wiem. Ciężko mi to zdefiniować. Czy myśmy się tą rurą tutaj spuścili? Nie, bo tu jest guzik. Dobra. Tu musimy guzik włączyć. Dwa guziki włączyć. No nie, on już się wyłączył.
Aha, dobra, ale to, to nie musiałam na czas robić. Ja czasem po prostu myślę, że coś jest na czas, a się okazuje, że wcale na czas nie było. Zresztą to nie jest nic potrzebne do przejścia, tylko po prostu figurka. Już się nie obrażę w sumie za nią, bo trochę energii, trochę życia i trochę doświadczenia, które się na pewno przyda. Coś czuję. Eee, Okej. Chyba w tę stronę, co? Wszystko wygląda podobnie jak na mój gust. Tam na dole są wazy. Chciałam powiedzieć, że po niej nie pójdę. Ale skoro spadłam, no to wiecie. Już by była głupota po niej nie iść. Jeszcze tylko jednej energii mi brakuje. Mogę tędy wskoczyć? Mogę. Dobra, jeszcze raz. Okej, i teraz kręć się troszeczkę. Muszę to zrobić. A, o, widzicie, zamroził się na mnie, jakoś żyje. Łoj, znowu ty! A ja przez ciebie zużywam... No cofnij, nie tak daleko! <laughs> Jeszcze spadłam, przez to, że nie zatrzymałam tego czasu cofania. Mm. Ciekawe, czy mi teraz wyjdzie. Dobra, wyszło. Dobra, jest tu... O Jezu. Nie, dobra, e, tak. Coraz więcej wymagają ode mnie używania guzików naraz. Co jest czasem naprawdę ciężkie. Właśnie się zorientowałam, że wcale nie muszę się obracać w tamtą stronę, żeby przeskoczyć. No naprawdę szybko się dowiedziałam. Ściepko to irytujące, bo wiele razy po prostu ułatwiłoby mi nieźle sprawę. E... Nie, no tak to nie. Chociaż może. E... Tak, cofnij czas, cofnij, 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 cofnij. No, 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 no. A wcale to nie jest taki głupi pomysł. Jeżeli... Nie da się. Kurczę, gdzie ja mam skoczyć? No nie, nie wejdzie do góry. Mm. Da się czegoś tam złapać, czy coś? A może po prostu... No. Najprostsze to ja nie wpadłam, nie? Bo po co?
Jezu, jak ja tego nie lubię! Ja po prostu mam wrażenie, jakbym potrzebowała dziesięciu palców, mimo że potrzebuję czterech. I... O matko, właśnie sobie wyobraziłam, jak ja bym to miała robić na klawiaturze. Tak są rzeczy, do których pad się po prostu dużo lepiej nadaje, tak? Robienie tego na klawiaturze to by był po prostu najzwyczajniej w świecie koszmar. Na padzie to to wygodnie wszystko ułożone tak jak trzeba, a za dużo ich. Jeszcze dwa te piorunami strzelające. Kurczę, ostatnio we mnie rzucają takimi masami tych wrogów, a ja ledwo mogę naciskać guzik ataku. Czegoś się dało bronić? Nie pamiętam. Prawdę mówiąc. A, mogę uniki robić. Ło, matko święta. Mnóstwo F P S-ów spadło po prostu. Ojeju. No dalej. Jezu, ja zaraz zginę! Chyba jednak pora użyć mocy. No, tylko że co, co z tego, że ja użyję mocy, jak ja nic nie widzę? Au, au, nie, no to, to, to już po prostu automatycznie kończy się moją śmiercią, nie? Chociaż może... Jezu, trochę życia. Dziękuję. Dziękuję, za dużo was jest. Jesteście okropni, że mi tyle ich dajecie. O, cicho, ten chociaż jeden zginął. Tego trzeba by było w końcu. Jest najłatwiej na nich skacząc, bo oni wtedy mnie nie mogą za bardzo dosięgnąć. On ma jakiś taki atak obszarowy i to mnie wkurza. Znaczy taki magiczny jakiś czy coś. Czy coś. O nie, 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 dobra. Eee, kawałek. Dobra, tak, tak żeby mnie nie zabili, tak? Okej. Okej. Okej? Już? Już? Dziękuję. Matko, jak ja wam dziękuję. Uspokoisz się troszeczkę? Dziękuję. Za to też ci dziękuję. Czy tu są jakieś wazy? O, są. Życie, ja proszę, życie!
Jeszcze mi chyba sporo punktów brakuje do awansu. Okej, dobra. Hmm. Chyba trzeba to zrobić w ten sposób jakoś. No, nie, dobra. Naładuję sobie do końca i jeszcze raz skocz. Nie, nie, nie w tę stronę, no kurczę, ale z drugiej strony i tak wyszło. Więc w sumie co ja się denerwuję. No idź, idź, idź. Jeszcze waziki. Czy z drugiej strony jakieś są? Są. Więc dobrze, że tu przyszłam. To jest w sumie jedna z ładniejszych lokacji, wiecie? Póki co. Chociaż mi się podobają te właśnie te kafelki. Świetnie wyglądają po prostu. Aj, nie trafiłam nawet na tą... Na tą belkę, no! Koleś! Koleś! Czy ty mógłbyś pić na belkę? Dziękuję. Gdzieś tu uchwyt był właśnie, widziałam. Mam nadzieję, że dostanie się do niego nie będzie większym problemem. Nie. Wręcz banalnie proste. Takie zagadki to tam pff, co dla mnie. Absolutnie nie ma problemu. A, znowu ten. No, skacz, skacz, skocz, skocz szybciej, bo mamy mało czasu. Yeah. A to co niby co? Aha, dobra. Moja ulubiona sekwencja, tak skakanie po dwóch ścianach. Chociaż w sumie jak już się teraz nauczyłam, to nawet lubię.
Where is he going? Malik. It's after his medallion. The throne room's in that direction. I have to get to Malik first.
No okej, tak, on jest za Malikiem. Więc oczywiście musimy go uratować, bo jest naszym bratem. I mimo że oszalał, wciąż jest naszym bratem. Musimy go ocalić. Drzwi się za mną zamknęły. Wow, to są jakieś strzałki, no nie widziałeś ich. Au, tu są kolce! Kurczę, wszystko mnie chce zabić w tym zamku. Ale absolutnie. Tu są strzałki, Jezu, siekiera. Siekiera, motyka, e, nieważne. Dobra. Wow! Hopsiaj, strzałki.
Co tu będzie? No oczywiście, że znowu walną mi na twarz pełno piaskowych potworów, które sprawią, że nie będę w stanie z nimi walczyć. Może chociaż bez tych błyskawicowych, co? Chociaż raz. No może częściej powinnam ich kopać? Nie wiem, może to coś da. To ich odrzuca w sumie, no to może warto by było częściej zastosować. Chyba, chyba ich więcej oprócz tych dwóch kolesiów to nie ma. Może sobie na niego skoczę. O, właśnie tak. I co, nie żyją? Okej, dobra. Pięknie jest. Ja już naprawdę <laughs> nie, nie, no wiecie co, ja wiem, że miałam o tym nie wspominać i w ogóle, a już naprawdę nie wiem, co z tym zrobić. Już próbowałam na tyle sposobów jakoś te cholerne F P S-y uspokoić, ale to w tej grze to, to po prostu jest... Ona mi się tnie momentami nawet jak yy, grałam bez, yy, bez nagrywania i to, to jest chyba też yy, powód... No nie, nie wiem, no może to jest jedna, no jedna z kwestii, dlaczego to właśnie tak wygląda czasem. Bo naprawdę, uwierzcie mi, że no, no siedziałam, próbowałam, no i, no i, no i nie wyszło. Matko, co to jest?
This must be the astrolabe. Malik wrote to me about it. It's supposed to predict the future through the movement of the stars. Somehow, I doubt it predicted the army.
E, no okej, ale skoro yy, tak, mój kciuk dłużej już nie zniesie i najpewniej mój komputer po prostu też już nie, e, ale myślę, że ten odcinek wcale nie będzie za krótki, będzie w sam raz. Dlatego moi znudzeni wędrowcy, ja was pozdrawiam serdecznie, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał i do usłyszenia w kolejnym. Cześć!